Motorola Defy to nowoczesny, ładny i stylowy smartfon, który dzięki odpornej na kurz i wodę obudowie bez problemu przetrwa sytuacje, po których zwyczajna komórka nadawałaby się już tylko na złom. Zaś wyjątkowo odporny na zarysowania wyświetlacz Gorilla Glass sprawia, że nie musimy przejmować się, gdy telefon spadnie nam w piach lub przejedzie po chodniku. Motorola Defy jest lekka, dobrze leży w dłoni i tylko mocne spasowanie obudowy, zacisk klapki baterii oraz szczelne zaślepki wszelkich gniazd i portów przypominają, że mamy do czynienia z aparatem o podwyższonej wytrzymałości. Na uwagę zasługuje zwłaszcza zajmujący prawie całą przednią część smartfona dotykowy wyświetlacz o przekątnej 3,7 cala i rozdzielczości 854 x 480. Cechuje się on dużą jasnością, kontrastem i znakomitym nasyceniem kolorów. Dzięki temu znakomicie nadaje się nie tylko do surfowania po internecie czy korzystania z Facebooka, ale również oglądania filmów i przeglądania zdjęć. Defy pracuje na zmodyfikowanym Androidzie 2.1, dzięki czemu mamy do czynienia ze zoptymalizowanym interfejsem oraz ładniejszą grafiką. Na uwagę zasługuje aż 7 w pełni konfigurowalnych ekranów, na których bez trudu umieścimy masę przydatnych widgetów. Nie musimy się ograniczać, gdyż 800 MHz procesor Defy dzięki doskonałej optymalizacji aparatu bez trudu radzi sobie z aplikacjami, nawet z wyświetlaniem map. Omawiany smartfon wyposażono praktycznie we wszystkie nowoczesne metody komunikowania się z otoczeniem. Mamy GPS, Wi-Fi, moduły łączności 3G, Bluetooth oraz oczywiście gniazdo micro USB i port słuchawkowy 3,5 mm, dzięki którym posłuchamy na Defy muzyki przy wykorzystaniu tradycyjnych słuchawek na mini jacku. Osoby dużo piszące, np. SMS-y, na pewno ucieszy fakt, iż Defy posiada funkcję Swipe, która pozwala nam pisać całe słowa bez odrywania palca od ekranu. Dzięki temu po nabraniu wprawy jesteśmy w stanie pisać praktycznie tak samo szybko jak na aparacie z pełną klawiaturą kuwerty, ale o wiele bardziej stylowo i nowocześnie. Motorola Defy to smartfon o funkcjonalności małego komputera, którego dzięki wytrzymałości szczelnej obudowy możemy swobodnie i odważnie użytkować bez obawy, że się uszkodzi po zakurzeniu czy zamoczeniu. Ten jedyny w swoim rodzaju telefon można nabyć w Erze już od jednej złotówki w ofercie dla klientów biznesowych i indywidualnych. Zachęcamy do jego wyboru nowych i stałych klientów, którzy lubią pancerne smartfony.